Burzę i wiatr pokonam od tak, ale nie złamię się po drodze, to fakt. Nie zniosę was dłużej. Wystarczył raz, przede mną wiele tras, to kolejna i pas? Chyba sobie żartujesz, kolejną płytę szykuję. Nic mnie nie powstrzymuje, samo sobie płynie z nurtem. Byłbym głupcem, gdybym zaprzestał, nawet jak o mnie zapominacie, to i tak nie mogę przestać, wiesz? Ale wskoczę teraz na piedestał. Wkoło same sępy, ja zaraz wariuję do reszty. To, że mam chat, wytykają nawet koledzy byli. Nie mam już siły, ja już chyba jestem z innej planety. Jestem miły dla ludzi do czasu, ale jak składam rymy, to jestem kurwa opryskliwy. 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 Jestem kurwa opryskliwy i nie chcę gadać z żadnym z was. Z żadnym z was. Byli goście to góra, byłem życzliwy, a życzyłem im źle w myślach. Źle w myślach, głowa gdzieś w chmurach, weź idź z tym, dla mnie cenny jest czas. Cenny czas, gdy się pojawiają to rura listy życzeń od was potargam, potargam. A na koniec co mam do powiedzenia? To wszystkim wrogom do widzenia. Dobrze, że zniknęliście z mego życia. Cieszę się, że nie ma was dzisiaj. Wiem, że wiek to tylko liczba, ale dojrzalszy jestem chyba. Odkąd odeszliście, bywa zapomniany taki tytuł nosi płyta. Bang!